Jezus uwielbia swojego ojca, dlatego, że objawił swoją wolę prostaczką, czyli osobom, które mają postawę dziecka nie kombinują w relacji z Bogiem, przyjmują z ufnością te słowa, które, które do nich kieruje. I osoby, które mają taką postawę, nie boją się i głębokiej i prawdziwej relacji z Bogiem, ale też również te wymagania, które stawia Jezus swoim uczniom, przestają być straszne. Dlaczego? Dlatego że oni właśnie z taką postawą prostaczka, dziecka, mogą przyjść do Jezusa ciężko utrudzeni, często utrudzeni, obciążeni, z własnymi problemami, pokrzepić się przy Nim, doświadczyć Jego miłości i w efekcie okazuje się, że przykazania, które On daje, są słodkie są możliwe do wypełnienia, bo są oparte na miłości, a tę o tej miłości uczymy się od Jezusa.